Państwo zajmą miejsca. Dzień dobry Państwu.
To jest godzina <clears throat> 5.
Dzień dobry, dziękujemy wszystkim Państwu na przybycie na konferencję prasową dotyczącą naszej współpracy uczelni Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży z Sądem Rejonowym w Łomży w kontekście powstania przy uczelni Centrum Mediacji. Witamy bardzo serdecznie gości naszej konferencji, panią prezes Sądu Rejonowego w Łomży, sędzią Ewę Płachę-Kalinowską. Witamy także profesora uczelni Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży, a także koordynatorkę Centrum Mediacji, panią dr Martę Janinę Skrocką, która jest pracownikiem naszej uczelni. I o wypowiedź o rozpoczęcie konferencji prosimy panią prezes Sądu Rejonowego.
Drodzy Państwo, serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu. W imieniu gospodarza tego spotkania Sądu Rejonowego w Łomży mam zaszczyt powitać Państwa. Chciałabym serdecznie powitać rektora Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości, jego magnificencję profesora Dariusza Surowika. Witam. Chciałam również powitać panią koordynator Centrum Mediacji, panią doktor Martę Janinę Skrocką. Witam serdecznie sędziów orzekających w Sądzie Rejonowym w Łomży. Witam wszystkich Państwa. Drodzy Państwo, proszę bardzo. Drodzy Państwo, na początku stycznia Sąd Rejonowy w Łomży podpisał porozumienie z Państwową Wyższą Szkołą Informatyki i Przedsiębiorczości w przedmiocie upowszechniania mediacji. Jest to nowe porozumienie, nowy rodzaj współpracy. Jest mi bardzo miło, że Sąd Rejonowy w Łomży mógł nawiązać taką współpracę. Współpraca mogła być nawiązana, ponieważ przy Państwowej Wyższej Szkole Informatyki i Przedsiębiorczości powstało Centrum Mediacji.
Uczelnia Łomżyńska, bo myślę, że tak mogę mówić, świetnie.
Absolutnie jest łomżyńska.
Proszę?
Absolutnie jest łomżyńska, tak.
Tak, Uczelnia Łomżyńska świetnie wpisała się w trendy, jakie obowiązują, jak również świetnie zrealizowała dyspozycję jednego z przepisów Kodeksu Postępowania Cywilnego, bo muszę Państwu powiedzieć, że przepisy Kodeksu Postępowania Cywilnego przewidują możliwość utworzenia ośrodków mediacyjnych właśnie na uczelniach wyższych. Także w ten sposób Uczelnia Łomżyńska zrealizowała czy wypełniła ten przepis. Ta współpraca myślę, że daje korzyści jednej i drugiej stronie. Sąd Rejonowy w Łomży może przeprowadzać postępowania mediacyjne przy udziale stałych mediatorów, którzy działają w centrum, jak również może propagować mediację. Natomiast uczelnia może w ten sposób kształcić swoich studentów. Ja o tym procesie dydaktycznym z wiadomych względów nie będę mówiła. Myślę, że o tym powie pan rektor. Natomiast ja powiem parę słów o mediacji i o tym, jak jest ona ważna, czy jak ona może być ważna w naszych postępowaniach sądowych. Proszę Państwa, sąd jest instytucją, która ma na celu rozstrzyganie sporów. Jeżeli taka sprawa trafia do sądu, sąd ma takie zadanie, czyli ma rozstrzygnąć sprawę i wydać orzeczenie w sprawie. I mediacja daje takie możliwości, żeby rozstrzygnąć tą sprawę przy udziale mediatorów. Jest wiele plusów mediacji, o tym myślę, że też będzie mówiła pani doktor Skrocka. Ja tylko powiem, drodzy Państwo, że to znacznie skraca postępowanie. A celem i jak gdyby głównym celem sądu jest rozstrzyganie sporów w jak najkrótszym czasie i z jak najlepszym wynikiem. Drodzy Państwo, my rozstrzygamy wiele spraw, natomiast osoby, które trafiają ze swoimi sprawami do sądu, chcą, żeby ich sprawa była jedyna, żeby była najlepiej rozstrzygnięta, bo to jest dla nich niejednokrotnie sprawa, powiem kolokwialnie, życia i śmierci. Dlatego też Chcemy, żeby te sprawy były rozstrzygane szybko i profesjonalnie. I postępowanie mediacyjne daje takie szanse. Dlatego też myślę, że ta rozpoczęta współpraca będzie kontynuowana, że będzie ona wymierna i mediacja będzie bardziej powszechna. Bo też trzeba zaznaczyć, że świadomość społeczeństwa jest niska, tak? Niewiele osób wie o tej mediacji. Również ta świadomość jest niska wśród prawników. Dlatego też poza takimi działaniami stricte mediacyjnymi również ta współpraca ma na celu upowszechnianie mediacji jako instytucji, która ma na celu rozstrzygać spory. Drodzy Państwo, na koniec życzę sygnatariuszom tego porozumienia owocnej współpracy. Sędziów zachęcam do korzystania z tej instytucji, bo też wiele zależy od państwa, od państwa podejścia i od tego, czy państwo będziecie kierować sprawy do mediacji, bo każdorazowo za jak gdyby skierowaniem do mediacji stoi decyzja sędziego w konkretnej sprawie. Dlatego też zachęcam Państwa do korzystania z mediacji. Dziękuję bardzo.
Panie rektorze, prosimy o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Ja chciałbym na początku podziękować pani prezes za wyrażenie woli współpracy, za podpisanie tego porozumienia. To porozumienie rzeczywiście to jest bardzo ważne z punktu widzenia uczelni. Na uczelni prowadzimy między innymi kierunek prawo, co jest ewenementem, jeśli chodzi o uczelnię tego typu, którą jesteśmy, czyli Państwowe Wyższe Szkoły Zawodowe. Natomiast nasze kształcenie na wszystkich kierunkach jest kształceniem praktycznym. I to, co pani prezes powiedziała, że studenci będą mogli tutaj odbywać praktyki, staże, uczestniczyć w mediacjach, dla nas jest absolutnie priorytetem, dlatego że no, mamy taki obowiązek nawet ustawowy, że kształcimy praktycznie, więc cieszy mnie bardzo ta możliwość. Natomiast z drugiej strony inicjatorką powstania tego centrum była pani doktor Skrocka, której też bardzo dziękuję za to zaangażowanie, za zorganizowanie. Ja tylko wyraziłem wolę i wspierałem na tyle, na ile mogłem. Natomiast żeby to przedsięwzięcie no, odniosło sukces i zakończyło się powodzeniem, to oczywiście potrzebujemy partnerów, takich partnerów jak Sąd Rejonowy w Łomży. Jeszcze raz składam podziękowanie za tę możliwość współpracy, za to, że jest dobra wola. Też wyrażam taką nadzieję, że państwo sędziowie będą korzystać z tych możliwości mediacji. Na uczelni jest już przygotowane pomieszczenie, w którym te mediacje mogą się odbywać. Ono jest w budynku, no, nazwę go budynkiem głównym, tym budynkiem, w którym jest rektorat, pierwszym budynkiem, w którym uczelnia funkcjonowała. Jest niedaleko wejścia, więc nie trzeba będzie błądzić po uczelni, żeby to pomieszczenie znaleźć. Mam nadzieję, że tych mediacji odbędzie się tam całe mnóstwo z sukcesem. Mediacje są zwykle tańsze, może mniej kosztują stresu, więc zakładam, że no, będziemy funkcjonować tak dobrze, jak to będzie tylko możliwe. Jeszcze raz dziękuję za tę możliwość współpracy, no i życzę sukcesu w funkcjonowaniu tego centrum. Ale oczywiście nie tylko samego centrum, bo to, co pani prezes powiedziała, my jako uczelnia, zresztą w samym porozumieniu mamy też promowanie tego procesu mediacyjnego, aktywizację czy organizację wydarzeń, jeśli chodzi o Tydzień Mediacji, Światowy Tydzień Mediacji, bo też coś takiego się odbywa i mamy to wpisane już w kalendarz wydarzeń uczelnianych, więc staramy się też promować tę mediację no, jako uczelnia, nie tylko państwo jako sąd, ale my też jako uczelnia.
Wspólnie.
Wspólnie, absolutnie wspólnie.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Prosimy o zabranie głosu panią dr Martę Zbrowską, koordynatorkę Centrum Mediacji.
Bardzo dziękuję za możliwość wypowiedzi. Dzień dobry. Ja chciałabym także zacząć od podziękowań. Przede wszystkim chciałabym podziękować panu rektorowi, panu profesorowi Dariuszowi Surowikowi za zaufanie i za to, że pozwolił mi podjąć takie działania, żeby takie centrum mediacji mogło w ogóle powstać przy naszej uczelni. I za chwilę parę słów o idei i o samym centrum, ale także bardzo dziękuję pani prezes i wszystkim państwu sędziom, którzy tutaj jesteście, za to, że wyrażacie taką wolę współpracy z naszą uczelnią. Tak jak powiedział pan rektor, jest to dla nas bardzo istotne, bo bez państwa moglibyśmy wymyślić wspaniały, wspaniały pomysł, prawda, ale bez partnerów, a to państwo jesteście tymi osobami decyzyjnymi, w tym przypadku, w przypadku Centrum Mediacji, takie centrum stałoby puste. Dlatego bardzo jeszcze raz dziękuję też jako koordynator Centrum Mediacji za chęć wyjście naprzeciw temu naszemu pomysłowi, za możliwość wspólnej realizacji promocji idei mediacji, promocji tej instytucji tutaj na terenie Łomży i okolic. Jeżeli zaś chodzi o samo Centrum Mediacji, to szanowni państwo, pomysł powstał, ponieważ Jest to z jednej strony osobiste, czy sam pomysł został zrealizowany ze względu na osobiste doświadczenia. Jestem od ponad 10 lat mediatorem, w tym stałym mediatorem sądowym. Specjalizuję się od strony i teoretycznej, i od praktycznej w prowadzeniu mediacji, przede wszystkim mediacji cywilnych i gospodarczych. I prowadząc te mediacje od lat 10, zauważam potrzebę tego, żeby tą mediację promować wśród społeczeństwa, że osoby, które korzystają i trafiają do mediatora, odnoszą sukces. Bez względu na to, czy ta mediacja kończy się zawarciem ugody, czy też nie kończy się zawarciem ugody. Potem dostaję taką informację zwrotną od sędziów, że nawet jeżeli w danej sprawie nie doszło do zawarcia ugody, strony ze sobą inaczej na sali rozpraw potem funkcjonują. A mówię, że jest to sukces, dlatego że osoby, które korzystają z mediacji, same wypracowują porozumienie. To one są, ja zawsze mówię, że to strony, które uczestniczą w mediacji, są gospodarzami tego procesu. To one kładą, przysłowiowo kładą na mediacyjnym stole rozwiązanie, które wypracowują, które wspólnie z mediatorem sprawdzają. Mediator czuwa, aby to rozwiązanie było rozwiązaniem, które mieści się w granicach prawa, i aby ono było rozwiązaniem, które może być egzekwowalne i wykonalne. Natomiast to same strony mają wpływ na to, jak zakończy się ich spór, a w związku z tym mają wpływ na to dalsze swoje życie i na przyszłość. Dlatego pozwalam sobie powiedzieć, że właśnie każda sprawa, która trafia do mediacji, bez względu na wynik, już jest sukcesem stron, które chcą wziąć sprawy w swoje ręce, które chcą wziąć spór w swoje ręce i spróbować go rozwiązać polubownie, samodzielnie, tylko i wyłącznie przy pomocy, przy asyście mediatora. I mając te doświadczenia praktyczne, właśnie stąd powstał ten pomysł na stworzenie Centrum Mediacji, aby tą mediację promować jeszcze w szerszym aspekcie tutaj na terenie Łomży i okolic. A oprócz tego za założeniem takiego centrum przemawiały moje doświadczenia teoretyczne jako nauczyciel akademicki, jako pracownik naukowo-dydaktyczny, także prowadzę badania już prawie 10 lat na temat mediacji, przede wszystkim na temat mediacji w zakresie spraw gospodarczych i pracując z przedsiębiorcami, pomagając im te spory rozwiązywać, właśnie dostrzegam także potrzebę wśród przedsiębiorców tego, żeby tą mediację promować, bo także w przypadku mediacji gospodarczych przedsiębiorcy mówią, że jest to, tak jak wspomniała pani prezes, tak jak wspomniał pan profesor, jest to szybszy, Tańszy i bardziej efektywny sposób na rozwiązanie sporów. A niestety takim wyzwaniem, które stoi przed centrum i przed nami wszystkimi, jest to, że mediacja, i to jest oczywiście z jednej strony zaleta, jest procesem poufnym. Z drugiej strony mówię, że jest to wyzwanie. Dlaczego? Dlatego, że no właśnie tak niewiele w gazetach, w prasie, tak, słychać o tym, żeby dane sukcesy, czy przepraszam, dane spory zakończyły się ugodą. Nie wiemy o mediacjach, bo ja zawsze mówię, że mediacja to jest właśnie taka królowa rozwiązywania sporów, bo jest to proces poufny. Nie wiemy, ile zakończyło się takich sporów, dużych sporów, zakończyło się zawarciem ugody i porozumieniem. I wydaje mi się, że taka jest rola i uczelni, nauczycieli, jednostek naukowych, naukowo-dydaktycznych, jednostek zawodowych, także sędziów, żeby właśnie pomimo tego, że ta mediacja, wiemy my, osoby, które się tym zajmują, że przynosi sukces, to ze względu na tą poufność, żeby promować ją, prawda, wśród społeczeństwa, żeby pokazywać, że warto z tego narzędzia, z tej instytucji korzystać. Stąd w ogóle pomysł na stworzenie Centrum Mediacji, stąd pomysł na to, żeby taką współpracę nawiązać z sądem rejonowym i żeby rozpocząć takie jeszcze bardziej zintensyfikowane działania promujące tą instytucję tutaj w społeczeństwie lokalnym. Dziękuję bardzo.
Czy Państwo jakieś pytania do naszych gości?
Czy są pytania?
Dzień dobry, Mirosław Derewońko, 4łomża.pl. Proszę Pani, powiedziała Pani o poufności mediacji, dlatego też czego dotyczyły i których firm oraz jakich spraw konkretne zachowania mediatorów, to pytał nie będę. Natomiast myślę, że poufność nie musi dotyczyć tego, ile Pani zdaniem jako praktyka od ponad 10 lat takich spraw przez Pani ręce się przewinęło.
Ja bardzo dziękuję za to pytanie. Mogę powiedzieć, licząc też na potrzeby różne, także statystyczne, ilość postępowań, które przeprowadziłam. Ja mogę powiedzieć, że w moim przypadku było to 85 postępowań mediacyjnych. Uważam, że z jednej strony jest to liczba mała, można tak powiedzieć, z drugiej strony jest to liczba duża, bo jeżeli weźmiecie Państwo pod uwagę fakt, że na terenie województwa podlaskiego tych mediacji z danych statystycznych, którymi dysponuje Ministerstwo Sprawiedliwości, wynika, że tych mediacji w obecnej chwili to jest kilkaset, ale jeszcze w 2012 czy 2013 roku takich mediacji w sprawach gospodarczych było tylko 7, no to uważam, że liczba 85 już robi, prawda, wrażenie. Natomiast właśnie na 10 lat, tak.
85 na 10 lat?
Z tym, że też od razu podkreślę, że 10 lat temu niewiele osób tych mediacji prowadziło. Ja ich miałam na początku jedną, dwie, trzy rocznie. No w tej chwili mogę też zdradzić, że w chwili obecnej mam w tym roku, a mamy 1 kwietnia, mam 23. mediację na tak zwanym biegu, prawda? Więc myślę, że to jest sporo.
I kontynuując, Jakiego rodzaju to są sprawy? Oczywiście nie wchodząc w szczegóły, z jakiego terenu i od których przedsiębiorców.
A propos przedsiębiorców niestety nie mogę powiedzieć, natomiast mogę powiedzieć o zakresie spraw, jakimi się zajmuję. Więc tak jak powiedziałam na początku, ja przede wszystkim pomagam osobom, które są zainteresowane rozwiązaniem spraw cywilnych, spraw pracowniczych i spraw gospodarczych. Poprzez sprawy cywilne rozumiem tutaj, czy jest to też pojęcie szerokie, bo w ramach tego prawa cywilnego mówimy także o sprawach rodzinnych, prawda? Czyli z jednej strony są to osoby fizyczne, które mają spór, na przykład sprawa o zapłatę, ktoś komuś nie zapłacił, jeden jest osobą fizyczną, druga strona też jest osobą fizyczną albo jest przedsiębiorcą. Ale mówimy też w ramach prawa cywilnego o takich sprawach, gdzie właśnie tych wszystkich związanych z prawem rodzinnym, ze sprawami nieletnich, czyli na przykład ustalenie sposobu wykonywania władzy rodzicielskiej, sprawy alimentacyjne, kwestii uregulowania opieki nad dziećmi, to są tego typu sprawy. No i sprawy pracownicze, gdzie najczęściej pracownik pozywa pracodawcę i żąda, czy to przywrócenia do pracy, czy to wypłaty zadośćuczynienia, czy to naliczenia dodatkowych środków w związku z wykonywanymi nadgodzinami.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Jeszcze jakieś pytania, drodzy Państwo? Proszę, panie redaktorze.
Chyba że macie koledzy jeszcze pytania jakieś. Chciałbym z kolei spytać tutaj 10 Państwa sędziów, ciesząc się, że tak nobliwe grono przy jednym stole i jeszcze za zgodą władzy zwierzchniej może udzielić odpowiedzi bez pośrednictwa rzecznika prasowego. Jak to w praktyce Państwa wyglądała ta dekada? Ile wyście z kolei kierowali spraw do mediacji? I jakiego typu to były sprawy?
To może ja zacznę. Wydział Urszula Zaleska, jestem przewodniczącą czwartego Wydziału Pracy Ubezpieczeń Społecznych, więc ja nie przygotowałam się na odpowiedź, ile tych mediacji było, ale mogę powiedzieć, że te mediacje są w moim wydziale, może nie są aż tak bardzo powszechne, ale w ubiegłym roku szczególnie <clears throat> i na początku tego roku mamy bodajże dwie na biegu. W ubiegłym roku też bodajże no kilka, bo nie jestem w stanie powiedzieć ile. W każdym razie ja jestem bardzo zadowolona z tego typu właśnie możliwości załatwienia sporu i moi klienci, którzy biorą udział w tego typu mediacjach, również szybciutko załatwiają te spory i są zadowoleni, czyli strony nie wracają już ponownie do sądu, bo muszę powiedzieć, że są też takie możliwości, oczywiście nie zawsze, ale że strony załatwią sobie przy okazji, bym też powiedziała, tej mediacji konkretnej w danej sprawie pracowniczej swoje dodatkowe jeszcze jakieś tam problemy i już bym tak powiedziała, odciążają w ten sposób sąd, więc Jest to dla nas też bardzo dobra, bym tak powiedziała, metoda na rozwiązywanie sporów, no i na zmniejszenie tych wszystkich. W każdym razie ja jestem bardzo zadowolona ze współpracy z mediatorami. <clears throat> Tutaj mówię akurat z panią doktor Skrodzką nie miałam jeszcze możliwości, ale z panem Wycikiem i innymi stałymi mediatorami także współpracujemy. Także ja też polecam tę instytucję.
To ja może uzupełniająco powiem, że w ubiegłym roku
97 mediacji. Zostało skierowanych, tak, wniosków 97. I w ten sposób uzyskaliśmy wskaźnik wynoszący 1,4. Jest to wskaźnik wyższy od ogólnopolskiego, który wynosi 1,2. Także Sąd Rejonowy w Łomży nieco powyżej tego wskaźnika. Oczywiście jest to mała liczba spraw w porównaniu do liczby spraw, która wpłynęła do sądu, bo sądu wpłynęło 32 tysiące spraw w 2018 roku, ale to są wszystkie sprawy łącznie z wnioskami w Wydziale Ksiąg Wieczystych. Natomiast ministerstwo w swoich statystykach podaje, że taka liczba spraw, która może być skierowana do mediacji, to jest około 6 tysięcy. Tak? I z tych 6 tysięcy jest 97 spraw. Jest to mały procent, natomiast no właśnie, taka jest nasza rola, tak, żeby promować tą mediację, tak, żeby ten wskaźnik wzrastał.
Jeżeli mogę tytułem uzupełnienia, to odnosząc się do statystyk wskazanych tutaj przez panią prezes, ja powiem trochę na usprawiedliwienie, że jeżeli chodzi o sytuację w Sądzie Rejonowym w Łomży, to ona nie jest, niczym nie odbiega od normy, która jest normą, można powiedzieć, ogólnopolską, bo jeżeli sprawdzicie Państwo właśnie statystyki Ministerstwa Sprawiedliwości, które takie statystyki sądowe, można powiedzieć, o ilości spraw prowadzi, to bodajże z zeszłorocznych statystyk wynika, że w sądach powszechnych, mówimy tutaj o sądzie rejonowym i okręgowym, czyli sądach, które są albo sądami pierwszej instancji, a w przypadku sądu okręgowego także w niektórych sprawach sądami drugiej instancji, w tych sądach powszechnych znalazło się około 15 miliona spraw. I też ministerstwo, ja zawsze mówię tak, prawda, trochę śmiejąc się, że gdybyśmy popatrzyli na właśnie tą ilość 15 milionów spraw, które wpłynęły w zeszłym roku do sądów powszechnych, to statystycznie można powiedzieć, że prawie co trzeci Polak, prawda, był w sądzie, odejmując osoby, które no nie mogą stawać w sądzie, czyli wszystkie osoby, które są albo ubezwłasnowolnione, tak, albo osoby jeszcze niepełnoletnie, to można powiedzieć, że co drugi dorosły Polak był w sądzie i sądził się w jakiejś sprawie, co moim zdaniem jest taką przerażającą liczbą. No właśnie, a patrząc na to też Ministerstwo Sprawiedliwości w Licząc tą ilość spraw, wskazuje, że około między 7 a 8 milionów spraw mogłoby być sprawami, które mogłyby być kierowane do właśnie postępowań mediacyjnych. A patrząc z kolei na ilość mediacji, które odbyły się w sprawach cywilnych, w tym w sprawach rodzinnych i gospodarczych, biorąc pod uwagę te kilka tysięcy spraw, które zostały postanowieniami sądu skierowane do mediacji, to daje jakiś 1%, niecały 1% spraw, które mogłyby być kierowane do mediacji. Więc jeszcze raz na poparcie słów pani prezes, 97 spraw, czy postanowień o skierowaniu spraw do mediacji w Łomży w sądzie rejonowym, to jest liczba naprawdę dobra w porównaniu z tą ilością spraw, która mogłaby być kierowana, też nie jest tak na terenie całego kraju.
Do mediacji.
Drodzy Państwo, dziękujemy za wypowiedzi, dziękujemy za konferencję prasową.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ta liczba dotyczyła roku 2018.
Dziękujemy. Tak, tak.
Dziękuję.
Tak, proszę bardzo.
Dziękuję Pani za wypowiedź. Ruszyliśmy monolit.